Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dwa miesiące temu wrzuciłem Wam filmik widza Toyotka rav cztery, która ucierpiała w kolizji w Belgii. No i widz znowu napisał, wysłał swoje opony. Kupił tą Toyotkę, jak rozumiem, używaną i ona z przodu miała Bridgestone'y całoroczne, te niby nowe, poprawione, a z tyłu Goodyeary. No i teraz właśnie widz wysyła fotki Bridgestone'ów. Czyli mamy maila od Krystiana, tytuł Bridgestone Turanza All Season sześć, lekko ponad rok, koniec, śmietnik. Witam Cię, Pawle, oraz widzów. Czyli właśnie Bridgestone Turanza All Season sześć, następca A zero zero pięć oraz podobno poprawiona jakość. A zero zero pięć były kilka razy na kanale, no i nigdy dobrze nie wypadły. Dla mnie to idealna reklama śmietnika. Ani zbyt dobrze nie jeżdżą, ani nie mają żadnej żywotności. Wszystko masz na zdjęciach. Z tyłu Goodyear z przebiegiem siedmiu tysięcy, jedna fotka dla porównania, to Wam pokażę. Z przodu właśnie Bridgestone. Mają między dwadzieścia a trzydzieści tysięcy przebiegu, lekko ponad rok temu zamontowane przez poprzedniego właściciela. Ja się boję już na nich jeździć. Przyjdzie lato, upały, guma może pęknąć całkiem. Nie będę ryzykował. W bagażniku widać przyszłość tych Bridgestone'ów, czyli zakupione nowe Goodyeary. Mam nadzieję więcej o tej marce nie słyszeć. Szmelc do, do tego droższy od Goodyeara. Zamontowany na Toyocie rav cztery, hybryda dwa i pół, dwieście osiemnaście koni, napęd na przód. Przebieg auta prawie pięćdziesiąt pięć tysięcy kilometrów, rocznik dwa tysiące dwudziesty trzeci. No to mamy te Bridgestone'y. Rozmiar Toyotka, rok produkcji, pierwszy tydzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. No i tu od spodu widać All Season sześć. Produkcja tu widziałem włoska. Tutaj fotka z bagażnika z nowymi Goodyearkami. No a tutaj Bridgestone'y. Rok czasu jeżdżone w Belgii, czyli prawdziwej zimy nie widziały. Upały tam pewnie może i są. No ale to był tylko jeden sezon upałów.
Także pęknięcia między klockami i na samych klockach. A tu z boku elegancko. Ciekaw jestem, czy te opony zabił ten przebieg, powiedzmy trzydzieści tysięcy kilometrów, czy czas. Pewnie to i to, ale co bardziej? Czyli co by było, gdyby był też jeden rok, no ale powiedzmy piętnaście tysięcy. Jakby wyglądały. Tutaj fotka bieżnika od środka, no jest dużo lepiej, nie ma tyle pęknięć. Chociaż tutaj też wewnętrzna strona opony i pęknięcia są. Tutaj lepiej.
No i fotka Goodyeara. No co prawda tutaj tylko siedem tysięcy, no ale te Goodyeary były już chyba z pięć razy na kanale i te opony naprawdę starzeją się bardzo dobrze. I jeszcze nie było widza niezadowolonego. Dzięki, trzymajcie się.